Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva. Dziś przyszedł ten czas, kiedy musimy zamknąć pewnego rodzaju rozdział historii gwiezdnowojennych komiksów, jeżeli chodzi o polskie wydania, ponieważ dziś będziemy zajmować się trzecim i finalnym tomem Wielka Republika Koniec Jedi, dokładnie rzecz ujmując. Tom niezwykle ważny, ponieważ kończy naszą przygodę z główną serią komiksową The High Republic pierwszej fazy, jak i również tom, który jest dosyć ważny historycznie, ponieważ jednocześnie jest to najgrubszy tom ze wszystkich, jakie Egmont wydał, jeżeli chodzi o tą, powiedzmy, swoją nową falę komiksów gwiezdnowojennych. I dzisiejszy tom również jest, można powiedzieć, dwuczęściowy, o czym nieco będę więcej mówił w następnych częściach tejże recenzji, ale oczywiście standardowo przypominam, że jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany krótkim podsumowaniem, to przewincie sobie na YouTubie do podsumowania i tam dostaniecie dwuminutowe, powiedzmy, zwieńczenie, czy warto, czy nie warto i ewentualnie dlaczego. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy do dzisiejszego tematu. I zacznijmy oczywiście od tej części, można powiedzieć, fabularnej, czy też teoretycznie tej, w której mówię Wam, o czym mniej więcej jest ten komiks, co w tym przypadku, w przypadku tego tomu jest dosyć, powiedziałbym, ciężkie. Ale zacznijmy od początku. Dlaczego jest on taki gruby i dlaczego jest taki wielki? Ponieważ zawiera w sobie teoretycznie dwie serie komiksowe. Ponieważ najpierw dostajemy pięć ostatnich, czyli o 11, 12, 13, 14, 15. Musiałem się upewnić, że rzeczywiście pięć ostatnich zeszytów serii komiksowej The High Republic od Cavena Scotta oraz również od Charlesa Soula dostajemy dwuzeszytową miniserię Wielka Republika Oko Burzy. I pierwsza część, pierwsze pięć zeszytów oczywiście kończy naszą przygodę naszych bohaterów Awary Kriss, Keeve Trennis, czy też Skara, których poznaliśmy w dwóch poprzednich tomach. Wydarzenia, które dzieją się w tym komiksie, są kolejnym spojrzeniem na ogólne zakończenie pierwszej fazy The High Republic, czyli jeżeli czytaliście Zmierzch, przepraszam, muszę sobie przypomnieć, Gasnącą Gwiazdę, no to wiecie mniej więcej, o jakich wydarzeniach mówię i mniej więcej co się będzie, powiedzmy, działo, czy też ewentualnie czytaliście już Szlak Cieni. No to tutaj mamy kolejne spojrzenie na całe te wydarzenie, jeżeli chodzi o to, co dzieje się z perspektywy naszych bohaterów oraz oczywiście nieco konfliktu z Nihilami. Tyle mogę powiedzieć bezspoilerowo, żeby nie zepsuć ewentualnie zabawy. Z drugiej strony dostajemy właśnie to Oko Burzy, czyli miniserię komiksową, która dotyczy Marchiona Ro, która jest pewnego rodzaju zwieńczeniem całej pierwszej fazy, jak i również przedstawieniem, rzuceniem nieco światła na tą tajemniczą postać, na przywódcę Nihilów, na jego historię, samą historię Nihilów, I jak tak właściwie można powiedzieć kończy się cała pierwsza faza The High Republic i jaki będziemy mieli mniej więcej punkt wyjścia do trzeciej fazy. Generalnie rzecz ujmując, dostajemy 5 zeszytów w ramach High Republic, jak i również teoretycznie dwa tego, powiedzmy, matko, cały czas mi wylatuje, Oko Burzy, tylko że te dwa zeszyty od Oka Burzy, one są trochę większe. Generalnie rzecz ujmując, historycznie dostajemy najgrubszy tom komiksowy, jeżeli chodzi o nowe wydawnictwo, o nowości od wydawnictwa Egmont, jak i również dostajemy zwieńczenie tak naprawdę komiksowe pierwszej fazy The High Republic. I teraz, kiedy będę mówił powiedzmy o swoich wrażeniach, oczywiście bezspoilerowo, podzielę to na dwie części, no bo trzeba patrzeć na ten tom właśnie z tej perspektywy. Osobno The High Republic, osobno komiks o Marchionie Ro. I też jest trochę problematyczne, żeby mówić o tych komiksach, ponieważ nie są one samodzielne. Mam tutaj na myśli The High Republic, które jest tak naprawdę trzecią, ostatnią częścią całej serii komiksowej. Więc to, co dostajemy w tym komiksie, to, co dostajemy w tym tomie, jest niezwykle ważne i połączone z tym, co dostaliśmy wcześniej. Więc na pewno nie jest to komiks, który w pewien sposób można czytać samodzielnie, który możecie sięgnąć teraz na półce i stwierdzić, dobra, kurde, zacznę od tego. Absolutnie tego nie róbcie, bo zepsujecie sobie gigantyczną ilość zabawy. Gigantyczną ilość zabawy, która jest w tym tomie. Naprawdę ona tutaj funkcjonuje, ponieważ Charles, nie Charles Soule, tylko Cavan Scott pokazuje, jak kończy przygodę z naszymi bohaterami, których poznaliśmy przede wszystkim w poprzednich tomach i którzy tutaj powiedzmy kończą swój etap powiedzmy przygód w ramach The High Republic i robią to w sposób fenomenalny. Generalnie rzecz ujmując, relacje, które dostaliśmy w poprzednich tomach, to wszystko, co było budowane, pewnego rodzaju niuanse oraz nawiązania do innych źródeł, one wszystkie procentują nam tutaj niezwykle mocno. Wątek Avar Kriss, Keeve Trennis czy też Skera są jednymi z najlepszych zakończeń, jeżeli chodzi o pierwszą fazę The High Republic i też ten komiks jest poważny. Generalnie mówimy o poważnych wydarzeniach, o tragicznych wydarzeniach i ten komiks odpowiednio to oddaje. Pokazuje nam w pewien sposób, dlaczego Jedi nie muszą być tacy idealni, dlaczego Jedi mimo swoich prób, mimo wszystko starań są naprawdę, czasami mogą powiedzmy przekroczyć pewne linie i jest to pokazane w sensowny sposób, przy założeniu, że oczywiście pamiętamy naszych bohaterów z dwóch poprzednich tomów. Generalnie rzecz ujmując, kiedy podsumowywałem całą pierwszą fazę The High Republic, stwierdziłem i nadal tak twierdzę, że zakończenie w formie komiksowej, w formie The High Republic jest naprawdę fenomenalne. Szlak Cieni był naprawdę spoko, Gasnąca Gwiazda też była spoko, ale generalnie ta główna seria The High Republic, którą dostajemy tutaj właśnie w tym tomie, jest absolutnie rewelacyjna i tak potrafi złapać za flaki, i tak potrafi złapać za gardło i serce, że no szczerze, jakkolwiek lubię drugą fazę, to nie mogę doczekać się trzeciej, żebyśmy mogli wrócić do tych bohaterów i przekonać się, jak to będzie właściwie wyglądało. Moim zdaniem, jeżeli poprzednie dwa tomy Wam się podobały, to ten tom będzie naprawdę pięknym zwieńczeniem tej historii.
Natomiast przechodząc do historii o Marchionie Ro, ona jest inna. To nie jest, powiedziałbym, stricte komiks. Znaczy, mam na myśli, że to jest, kiedy czytałem te dwa zeszyty, te dłuższe zeszyty, bo one mają po jakieś tam 25-30 nawet stron, to jest pewnego rodzaju, bym powiedział, suplement, uzupełnienie tej głównej linii fabularnej The High Republic, którą mieliśmy w komiksach, którą mieliśmy w książkach, które jest niezwykle ważne, bo z jednej strony prezentuje nam Marchiona Ro, ale przede wszystkim jego lud, jego historię jego ludu, które w jaki sposób on funkcjonował w galaktyce, jakie losy doprowadziły, że stali się jego przedstawiciele jego rasy takimi, a nie innymi ludźmi, dlaczego tak funkcjonują. I jest to mroczne, jest to creepy, jest to całkiem przyjemne podejście, rzadko raczej spotykane w świecie Gwiezdnych Wojen, jak pewnego rodzaju cywilizacja może żyć w izolacji i jak może na nią działać kontakt z innym życiem w galaktyce. Generalnie rzecz ujmując, Marchion Ro nie to, że dzięki temu komiksowi staje się mniej enigmatyczny, poznajemy co prawda powiedzmy jego pewnego rodzaju motywację, dlaczego robi niektóre rzeczy, ale jednocześnie nadal jest creepy, nadal jest nieprzyjemny, nadal jest budzący niepokój niesamowicie. I z jednej strony to działa, z drugiej strony mamy zakończenie, powiedzmy, stosunków między Nihilami a Republiką. Mianowicie nie one się nie kończą, tylko wiemy dzięki temu komiksowi, na jakim etapie one są pod sam koniec pierwszej fazy i właśnie ten komiks, te dwa zeszyty są niezwykle ważne, bo one podsumowują tak naprawdę nam całość. Mission to Disaster, nie Mission to Disaster, tylko Midnight Horizon, czyli niedługo książka, którą dostaniemy w maju od wydawnictwa Olesiejuk, zamyka w pewien sposób książkowo wszystkie wydarzenia, jeżeli chodzi o The High Republic, natomiast komiksy z Marchionem Ro robią to właśnie tutaj. I działają one przede wszystkim, jeżeli kojarzymy mniej więcej główne wydarzenia z The High Republic książkowego, komiksowego. To te dwa zeszyty nie działają zbyt dobrze jako samodzielna seria komiksowa, tylko jako właśnie to uzupełnienie, jako podsumowanie, jako pewnego rodzaju suplement, ale też epilog do całego The High Republic, więc należy na nie patrzeć bardziej właśnie jako dodatek, jako pewnego rodzaju spoiwo łączące całe The High Republic, niż pojedyncza seria komiksowa. Ale generalnie rzecz ujmując, jeżeli zastanawiała Was zagadka, kim są właściwie Nihilowie, kim jest Marchion Ro i lubicie ogólne ustawienie The High Republic i powiedzmy stawek, jakie tam są przedstawione, to ten komiks moim zdaniem przypadnie Wam do gustu. I teraz, moi drodzy, jeszcze kilka słów oczywiście o jakości wydania, jak i również o rysunkach, na co chciałem zaznaczyć, którym dzisiaj chciałem poświęcić nieco czasu. Zacznijmy od rzeczy prostszej. Jakość wydania, na szczęście nie mam żadnych zarzutów. Grzbiet jest równo wydrukowany, dziękuję Wam bardzo za to, Egmont, jak i również tłumaczenie jest jak najbardziej w porządku, oddaje znaczenie, oddaje powiedzmy sytuację całego komiksu. No, najzwyczajniej w świecie przyjemnie trzyma się taki gruby, potężny tom. Standardowo na końcu mamy alternatywne okładki, jak i również mamy okładki rozpoczynające nam poszczególny zeszyt z naszymi przygodami. Więc tutaj jakby nie ma nic nowego, jest solidna jakość od wydania od Egmontu, więc jak najbardziej jest to solidna rzecz. Natomiast jest jedna uwaga, na którą chcę zwrócić uwagę i to nie jest zależne od Egmontu. Nie, nie, tu chodzi o same rysunki, które dostajemy, bo w przypadku Marchiona Ro mamy rysunki niejakiego Guillermo Sana, który ma kreskę, powiedziałbym, lekko psychodeliczną, lekko senną, lekko przerażającą i to komponuje się dobrze z fabułą. To jakby współgra ze sobą, tutaj nie mam żadnych zarzutów. Natomiast jednak mam trochę problem z The High Republic, czy też powiedzmy z Wielką Republiką, z tymi pierwszyma pięcioma zeszytami, ponieważ pierwsze dwa z nich są rysowane przez George'a Jeanty, który już w poprzednich tomach rysował i no, który jest słaby. Najzwyczajniej w świecie, to nie są rysunki powiedzmy bardzo słabe, ale no podkopują one nieco stawkę, wrażenie z tego wszystkiego. Momentami twarze niektórych bohaterów są wręcz komediowe. No nie wypada to dobrze. Ale moi drodzy, na szczęście, na ostatnie trzy zeszyty, 13, 14, 15, czyli te kulminacyjne, te najważniejsze, te kluczowe, te, które najbardziej złapały mnie, powiedzmy, za gardło, jest odpowiedzialny Ario Anindito. Ja tutaj po raz kolejny będę się zachwycał, ponieważ wydarzenia na stacji Gwiezdny Blask w jego wykonaniu, z naszymi bohaterami, z tymi relacjami, z tym scenariuszem są absolutnie przepiękne. I mój problem jest tylko taki, czemu Anindito nie mógł narysować całej tej serii komiksowej, czemu musiał komuś oddać, nie wiem, czy jakieś inne zlecenia. Szkoda. Dobrze, że ten finał, to zakończenie, to najważniejsza rzecz jest w jego kresce, ale fajnie by było, gdyby wszystko było oczywiście narysowane przez niego, więc tutaj są momenty moim zdaniem słabsze, ale na szczęście w tych najbardziej kluczowych ten tom, czy też seria komiksowa, zarówno The High Republic, jak i również o Marchionie Ro dostarcza jak najbardziej. No dobrze, moi drodzy, tak więc czas na podsumowanie, jak wypada i czy warto zapoznać się z komiksem Koniec Jedi. I tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Jeżeli do tej pory czytaliście dwa poprzednie tomy i podobały wam się, no to nie wyobrażam sobie, żebyście jeszcze tego tomu nie mieli. Jeżeli lubicie The High Republic, jeżeli lubicie uzupełnienie pewnego rodzaju luk fabularnych, czy też powiedzmy jeszcze nieuzupełnionych czarnych miejsc, to jak najbardziej jest to tom dla was. I ja wam bardzo go serdecznie polecam, nawet dla tych dwóch historii z Marchionem Ro, które naprawdę są istotne dla całych wydarzeń z The High Republic. I generalnie rzecz ujmując, Tak jak przy poprzednich, naprawdę Wysoka Republika, Wielka Republika, przepraszam, w wersji komiksowej oraz Szlak Cieni to są naprawdę rewelacyjne komiksy, z którymi warto się zapoznać, nawet jeżeli nie chcecie sięgać po książki. Dostajemy gruby, naprawdę grube tomiszcze komiksowe, które ma spokojnie ponad 100 stron za okładkową cenę 60, więc powiedzmy no, na internecie, w księgarniach internetowych znajdziecie spokojnie za 50. Jest to moim zdaniem warte swojej ceny. Naprawdę, jeżeli zastanawiacie się nad jakimś większym zakupem, kupcie sobie pierwszy, drugi, trzeci tom The High Republic i nie będziecie moim zdaniem zawiedzeni, bo są to komiksy rewelacyjne. Koniec Jedi pięknie to wszystko kończy i naprawdę cieszy mnie niesamowicie, że relatywnie szybko mamy wszystkie, no poza Star The High Republic Adventures, wszystkie komiksy wydane od wydawnictwa Egmont. Mam nadzieję, że przy drugiej fazie, szczególnie przy serii komiksowej The Blade, tak będzie na tej samej zasadzie. I polecam, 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 bo tak jak czytałem w wersji angielskiej, kiedy wychodziło, tak i teraz jestem zachwycony tym, co twórcy w ramach Wielkiej Republiki stworzyli w ramach komiksów. Naprawdę gorąco Wam polecam. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba wam się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!